Partie polityczne są tylko przykrywką dla tego samego systemu. Platforma Obywatelska to kontynuacja Unii Demokratycznej Bronisława Geremka. Prawo i Sprawiedliwość to odłam Solidarności, ale kontrolowany przez tych samych ludzi, którzy uczestniczyli w okrągłym stole. Konfederacja to kontrolowana opozycja, mająca kanalizować niezadowolenie części społeczeństwa. Najważniejszym celem systemu jest uniemożliwianie powstania prawdziwej alternatywy politycznej. W wielomilionowym kraju, z wykształconym społeczeństwem, które ma dostęp do najnowszych technologii i może się uczyć na najlepszych uczelniach świata, nie może powstać ugrupowanie polityczne, które rzeczywiście reprezentowałoby interesy Polaków. Każda próba stworzenia takiej siły jest natychmiast torpedowana przez cały system, przez media, które niszczą reputację niewygodnych polityków, przez służby specjalne, które zbierają kompromitujące materiały, przez wymiar sprawiedliwości, który wszczyna śledztwa przeciwko niewygodnym ludziom, przez system finansowy, który odmawia kredytów i blokuje konta. Andrzej Lepper został zniszczony skandalami seksualnymi, a potem znaleziony martwy w swoim biurze. Oficjalnie popełnił samobójstwo. Janusz Korwin-Mikke jest od lat spychany na margines jako ekscentryk i populista. Każdy, kto próbuje mówić prawdę o rzeczywistych mechanizmach władzy, jest natychmiast eliminowany. System działa jak klasyczna mafia. Kto się podporządkuje, może żyć i nawet się bogacić. Kto się sprzeciwi, zostanie zniszczony. Medialnie, finansowo, politycznie. Kto za dużo wie i stanowi realne zagrożenie, może zostać usunięty.